Hej, cześć, siemanko, z tej strony KondzixPL, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam będę prezentować moje studio, tak, studio do nagrywania, w którym mam co? No, zaraz zobaczycie, ale zanim to dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo mam już 38 subskrypcji, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. A na 50 subskrypcji będzie Q&A, więc fajnie było, gdybyśmy dobili 50 subów. A no i zostawcie komentarz, czy wam się podobał film. No to co? No to przejdźmy do prezentowania studia. I tadam! To jest moje studio. Nie no, że to XD. To jest moje studio. Oj, czekajcie, bo statyw mi tu przeszkadza. O. Mam tu taki studio, mam pianki akustyczne, no. Tak wygląda moje studio. Teraz wam wszystko powiem, co i jak. No to dobra, no to zacznijmy tutaj. Tutaj mamy pianki akustyczne. O, tak. Takich mamy tu pianek, w sumie nie wiem ile. Dokładnie, tam mamy okno. Ale to jest takie 50 na 50, to jedna jest 7 zł. Mam tu dwa krzesła. Tutaj jedno, tam drugie. No to co, przejdźmy dalej. Mam, no, te pianki mi, no, jest lepszy głos dzięki nim i w ogóle. Tutaj, a jeszcze tu są. O, nade mną trochę. To tak, zacznijmy od laptopa. Mam tu laptop. I tutaj, jak widzicie, jest mój kanał i mam 36, 8 subskrypcji. O, ostatni film, który wrzuciłem, to było 3 dni temu, bo ja to nagrywam 5 lipca. To było, że dropnąłem PAM. Tak, i to jest taki laptopik, zwyczajny laptopik, na którym się wszystko mogę sprawdzić i w ogóle. Oczywiście jest woda, bo wodę trzeba pić, XD. Mam tu także JBL-a, jakbym chciał sobie posłuchać dobrej muzyki. Taki JBL, fajny. No to położę go tu. Mam także Nintendo Switch, na którym nagrywałem Mario Kart 8 Deluxe, tak. Oczywiście to jest edycja limitowana. Edycja limitowana tego Nintendo Switcha, bo z Let's Go Pikachu. I czekajcie, właśnie, nie, nie, nie. Bo ja tu wam pokażę, z którego to jest odcinka.
Tylko, o, to jest z tego odcinka. Gramy w Mario Kart 8 Deluxe. Okej, no, tak wygląda. To jest Nintendo Switch. Czekajcie, jakby to wyjąć, bo mam jedną rękę. O, widać mnie nawet w kamerze. Dobra. Tak to wygląda. Elo. Tak to wygląda. Tak jest Nintendo Switch. Dobra. I oczywiście stacja dokująca. Następnie mamy głośniki. Tutaj jeden z firmy jakiej Creative i drugi, który gdzieś się tam schował. Tutaj mamy głośniczek. Jakby go... O! Mam też myszkę. Taki fanarcik Spike'a. Klawiaturę. Komputer oczywiście, na którym gram. I na pewno wrzucę niebawem odcinek, czemu mi to włącza? Steama. Nie wiem. Odcinek, gdzie wam, no mówię, powiem wam, jak zainstalować Brawl Stars na kompa. Mam także jeszcze dwie gry, bo jedna jest tu w Nintendo i dwie jeszcze mam Mario Odyssey, którego sobie kupiłem, i Mario Kart 8, którego już widzieliście tam w odcinku, gdzie graliśmy. No dobra. No, tutaj sobie gram w różne gry. Powiedzmy, co ja tu mam. Overwatcha, czekajcie, wyostrzę to. Overwatcha, Hearthstone'a, Battlefronta 2, Apex Legends, Fortnite'a, Slime Ranchera, Brawl Starsy, no i resztę tam takich. Minecrafta też mam. No. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Mam jeszcze oświetlenie, to jest ze zwykłej lampy. To czekajcie. Patrzcie. To jest taka zwykła lampa. Jak teraz tutaj ją ustawię i włączę, no jest jaśniej, ale lepiej to widać, jak jest ciemniej, bo teraz jest wyjątkowo jasno. Więc ten światło nic do końca nie robi, ale jest jasne. XD. Dobra. Jeszcze Wam mogę pokazać mój statyw, w którym będę nagrywać dużo rzeczy. O, taki statyw może być wyższy ode mnie. Można go jeszcze o jakieś 50 cm obwyższyć. Będzie na maksa.
Pewnie się zastanawiacie, bo tu było łóżko, bo tu było przemeblowanie. Gdzie te wszystkie plakaty, co tu były, tam aż do tamtąd one są. A tam tutaj są wszystkie plakaty. Dokładnie. I tam jest tamten jeszcze. O. Wam pokazać? O! A tamten duży tak trochę się zniszczył, więc... Ale jeszcze go dam. Tak wygląda mój statyw. No i co? I może zakończenie zrobimy w naszym studiu. No dobra, to idziemy do naszego studia. Tak wyglądają te pianki. Mam nadzieję, że wam się podobają. Tak, to chyba wszystko wam pokazałem. No to ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. I oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy wam się film podoba, czy się wam studio podoba. A zrobię komentarz do serduszkowania, to będzie studio. Dawno nie było komentarzu do serduszkowania, a co jeszcze mogę powiedzieć? No, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. No i tak właśnie wygląda moje całe studio. Tak, tu wszędzie. Jeszcze wam je pokażę właśnie teraz. Ok. Pokażę wam to całe, calusieńkie studio. Czyli mam tu laptopa, Nintendo, komputer. O. <laughs> Tak wygląda to studio. I statyw w tle. I łóżko XD. No to dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.